Pani Ewo, co z tym mulatem, no? Czeka, on tam już na was czeka. Stoi, popija herbatkę i czeka, żeby was wachlować.
Ewcia, ja wiem, że można wierzyć, można nie wierzyć, ale
A wie pani, jak jest umieśniony?
Ja rozumiem.
Mistrz Polski w kulturystyce. Poważnie mówię.
A my takich potrzebujemy umięśnionych?
Napnie się coś ten
my wolimy delikatnych, kruchych.
i chodzi w stringach. Pani Ewo, jadalnych.
Ale... A to już w ogóle nas nie interesuje. A pan Krzysztof, jakie skojarzenia, nie?
Pani Lauro, niech pani za siebie mówi, bo pani Ewę akurat interesuje. O smaku bananowym.
Ewa, jak będą puszczać ten odcinek, to mężów chyba do spa trzeba będzie wysłać zamiast nas, nie? Żeby nie oglądali. Dobrze, biorę kopertę.